Chłopie. Chłopie. Poważnie? Jezu, on jest... To jest po prostu żałosne.
Large earthquake and several fires in the South Park area last night woke many residents from their sleep. Here with the report is a midget in a bikini.
Co?
Tom, government workers here are assuring everyone nothing out of the ordinary has happened.
Co to?
They claim that the only reason huge tents have gone up to cover this area is to mask the construction of a new Taco Bell, which will open sometime later this month. Thanks, Midget. I do love me some Taco Bell. The mayor of South Park states that last night's tremors and fires are under control and that hopefully schools and businesses can open again soon.
The elves, they took the stick! And it's bullshit because that's totally cheating.
Znowu?
We specifically said no trying to take the stick at night. Elves are dirty little liars, and we have to lay waste to their entire base.
Ciekawe.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Okej, ty nawet zajebiście wygląda. O co tu chodzi? O Boże, serio? Serio? Taka nazwa? Tego bym się naprawdę nie spodziewał, ale ser podlaski? Poważnie? Co wy macie do nas? Tych to akurat nie znam. No tak, jeszcze wiadomość. Oho, ho, pamiętaj, że gwiazdka nachodzi wielkimi krokami. Proszę Mikołaja o nowego męża, który nie traci władzy w członkach, gdyż żona mówi do niego świństewka. Kurde no. Kochanie, już o tym rozmawialiśmy, nie wygadałeś niemożliwe prezydeństwa, czy jakoś tak. Przynajmniej kurwa próbuję, jestem tu jedyną osobą, która próbuje cokolwiek robić. No kurde, ile tutaj dostało lajków? No niestety, Randy, akurat przegrałeś. Teraz tu tutaj ma się skierować? A, no tak. Dzień dobry, panie Al Gore.
Nice work. I will let you know of any updates on ManBearPig. Make sure to share the news on Facebook. I'm super serial.
No, zobaczymy, zobaczymy. Już prawie osiągnąłem poziom 8. A więc szkodzi. A czekaj, czekaj, czy mogę tutaj jakby użyć... O tak, tutaj nie mogę. Tutaj jakby mogę. Raczej nic z tego nie będzie. A właśnie, kolejna wiadomość. Co to będzie ciekawego? Hej, jeśli sprzedajesz jakieś pigułki, to powiedz wszystko jedno jakie. Takie dowolne, tak? W sumie spoko. Gdzie można powiedzieć wszystko jakby zostało zrobione, to jeszcze akurat poeksploruję, ponieważ ciekawi mnie, co może być jeszcze ciekawego do zrobienia.
346 minutes later.
O, chyba już wiem, co tu zastosować. Czekaj, nie to co chcę. I teraz.
No, dlatego. No i mamy pana Brokul. Brokur? Ale powinien być Broku. W sumie. Czy to dobrze, czy źle? Nie, na razie nie będę odwiedzać Jimbo, bo ponieważ mi się jakoś nie wypada, ze względu na to, że nie wykonałem jego wszystkich misji. A to jeszcze mogę tutaj przetestować. A właśnie. Nie, nie to co chcę, tylko to. Jak to? Przecież to powinno pomóc. A, może trzeba użyć tego i coś innego.
That was stinky.
Okej, rozumiem. Dobra, to pora się... O, może jednak się wrócę. To jakiś labirynt. Akurat niestety w góra, w dół, w sumie nie ma pojęcia, jak tu niby się skierować. O, wiadomość od Al Gore. No właśnie, co to ma? Człowiek o niedźwiedziu świnia to obecne największe zagrożenie dla społeczeństwa. Wzmocnienie sygnału, mów o tym każdemu. No, akurat o tym mówiłeś. Ale kurczę, właśnie chciałbym sprawdzić, czy przypadkiem... A, spierdalaj. Koci czy przypadkiem są jakby jeszcze inne miejsca, które mogłoby sięgnąć te... Jakby to powiedzieć, kolejne antenka. O te! Co tu się...
Folks, there's nothing to be concerned with here. Absolutely nothing out of the ordinary is going on. We're simply getting ready for the grand opening of a new Taco Bell.
To niby wygląda mi na Taco Bell.
New Taco Bell opening soon. Very big Taco Bell. It's going to open in a few weeks. Thank you.
Okej.
Will this Taco Bell be serving enchiritos?
Co?
What? Well, is it going to be a full menu Taco Bell, or is this going to be one of those Taco Bell KFC combos?
<laughs>
We got a guy out here asking a lot of questions.
O.
Just stick to the script as laid out in the protocol. But he wants to know if the Taco Bell will have enchiritos or not, sir. Damn it, we don't have a contingency for that.
<laughs>
Michaels, isolate and neutralize the threat. Yes, sir. Look, it's a simple question. If this is going to be a huge Taco Bell, will it serve enchiritos? I think we have a right to know.
Oż ty w mordę!
Mark?
Folks, we know you're all very excited, but for your safety, we ask you stay clear of the construction site.
O, do tego to się nie spodziewałem. Od razu go zestrzelili. Poważnie? Ej, chłopie, żyjesz? Czekaj, zrobię resuscytację. Nie, w takiej wersji chciałem. No tak, to nie pomaga. On znowu? Od Al Gore'a? Dopiero co byłem w toalecie, ale koniecznie musi iść jeszcze raz. O co tu chodzi? Po prostu masz biegunkę. I wtedy przejdę, tak?
Sorry, absolutely nobody allowed past. Check back in a few weeks. Thank you.
Ale to naprawdę podejrzane to jest, ale kurde, no co tu się odwala? To jest po prostu chore. To już wymyślili, że Taco Bell się otwiera, co nie? Jak tam koleś?
Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep
<laughs> Dobra, dobra, to jeszcze się przeteleportuję, to może gdzieś... Tutaj raczej nie pójdę, tutaj raczej nie pójdę, no tak, do pana niewolnika to... Tam gdzie jest teren pana niewolnika, to na pewno nie mam zamiaru się tam udać.
To może gdzieś tutaj znajdę. O! Mam cię. O! Znowu Al Gore? Co jest? Przecież to Po co musisz mi to pisać, kurde? To jest po prostu czymś irytujące. Dziwne, że mnie nie atakują.
If you ever want some work done on your nose, see Dr. Tom. He's the best.
Ale nic. Ale nie atakują. To w sumie jest dla mnie podejrzane. Ale okej, idę dalej ze względu na to, że jest łup. Ale dziwne, co z wami ludzie nie tak? Czekajcie, jak trafię tutaj.
Where's your leash, human dog?
Naprawdę, ej no serio, Al Gore, co z tobą? Ostatnie półroczu liczba ataku człowieka niedźwiedziu świni wzrosła dwukrotnie. Musi mi pomóc wszystkie ostrzec.
The stick is ours!
O, dopiero teraz atakujecie, co z wami? O kurde, jeszcze tutaj. No dobra, używamy jeszcze raz. Okej, już rozumiem, jak użyć. Sorki, Butters, nie chciałem tego. I co to będzie? Czy mogę to... I jak to nie mogę otworzyć? Co jest? Dlaczego nie mogę tego otworzyć? Nowe zadanie. Usunąć głos zleceniowy. Ej, co to jasnej cholery? Tylko dlaczego mi zespamował? Okej, kolejne wiadomość od Al Gore'a, ale... Dlaczego nie mogę otworzyć? O Jezu, oj, no przestań mi spamować. Musisz obejrzeć w tej filmie coś ponad półroczu, dlaczego nie patrzysz wiadomości, bo powiedz... Okej, to może mi wytłumacz, dlaczego to niestety ta pudło nie działa. Ale okej, wygląda na to, że na razie nic z tym nie zrobimy. To wystarczy tylko skierować się do tego Al Gore'a. No, dlaczego on musi tak spamić? Bo jest totalnym przegrywem. Czekaj, na razie przejdę tędy. Jezus Maria. On jest naprawdę zdesperowany.
I can't decide what taco
Nie interesuje mnie to, o czym gadasz. Po prostu ma to gdzieś. To wzięte, to wzięte, to. Jezus Maria, ten CNS jest właśnie w tej chwili przy mojej tędy bazie, chyba że to dozorca.
first. Maybe I'll get them all.
Dobra, może się na się odsunąć, bo chcę... O właśnie, dziękuję. Al Gore jest naprawdę, zaczyna, jest naprawdę wkurzający. Co z tobą jest nie tak, że musisz tak spamować, spamować i spamować? O, chyba za ona normalnie odpowiada. Mój mąż myśli, że jestem mu wierna. Wyobrażasz sobie? Kochanie, to forum publiczne, wszyscy widzą, co piszesz. No i fajnie, cieszę się, że się wydało, bo mam dość żyć jak niewolnica. Dobra. Panie Al Gore, proszę natychmiast wytłumaczyć, dlaczego pan musi spamić, spamić i spamić.
You're back, Junior Algorian. But why haven't you liked any of my Facebook messages?
No właśnie, przesadzasz.
Unless... Of course. You're no normal human kid. It's you, manbearpig! I have you now! Let us fight to the death!
Że co? No nie no, dajże spokój. Ja wcale nie jestem jak...
We can work this out.
Poważnie, co?
Now let's see how you like sitting through a whole presentation on global warming.
Globalne ocieplenie? Aż. Tak jakoś mnie nie ciekawi. O, ty, kurde, mi to uspało.
You cannot escape the scientific certainty of global climate change.
Okej, tego się nie spodziewałem. On to zaprzyłałem boss. Czekaj, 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 czekaj. Użyję uzdrowienia, żeby móc go wskrzesić. Pomogło? Pomogło. Kurde, ty naprawdę mnie tylko przyjęłeś. No dobra, no to użyję tego. To powinno usunąć ciebie sporo ilości pancerza. No, to lepiej. No to teraz użyję... Nie, czekaj, na razie użyję Młotu Sprawiedliwości.
Hammer of Butters!
Bo na razie tego boksera chaosa to nie, myślę, że nie trzeba.
That was the most perfect throw I've ever seen.
O, akurat odporny.
Gorgasm!
Co?
Protect the former sort of vice president.
Okej, to jest naprawdę. No dobra, no to użyć kopani jaj. Papier, kamień, nożyce. No, doskonale. No akurat niestety profesor Chaos będzie mi nam potrzebny. Nasza mikstura mocy. Używamy tego. I pora, by go użyć. Ciekawe, do czego będzie potrzebny. Ciekawe, jaka umiejętność.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Pewnie by mi się to przydało. No to cyk. O, kolejna umiejętność. Kamehameha w rzeczy samej.
Oh, shit!
O ty. Do tego się nie przewidziałem.
Fantastic! Yeah!
No, koleś jest naprawdę pojebany. Wiesz, że się uleczył? Poważnie? Czekaj, dobra, tak używamy kolejnej mikstury mocy, teraz duża.
Is taking his sweet time.
I od razu używamy kolejnej kopalni jaj, żeby wszystkich was obrzydzić. Papier, papier, nożyce.
Knew this day would come.
No i to pomogło. Akurat ty musisz się uleczyć. Proszę bardzo. I no tak, tego nie użyjesz, ale przynajmniej zaatakuję tego.
Taking fire.
U, kurde, ma sporo pancerza. To jest akurat wielki problem. O, niedobrze.
Yeah!
Nie, zaraz Bartek zginie. No to mikstura leczenia duża dla niego. Kurczę, to będzie naprawdę przejebana walka. I co, kopaniaj? Przydałoby właśnie jego zaatakować. No to przytrzymujemy. I teraz. O, trochę mniej, ale jest dobrze. Dobra, no to teraz jeszcze... Nie wiem, czy jeszcze raz bym mógł użyć. Nie wiem, czy mogę jeszcze raz. W sumie tak. Sobie jeszcze...
I'm low on enchilada rations, but I think I can Hold out.
No to jeszcze raz prowadzę chaos. A nie, czekaj, ma inny pomysł.
Feel my righteous fury.
To powinno pomóc. Młot burzy.
Man down.
No te lepiej.
Keep trying.
O ty kurde, tego ataku się to się nie spodziewałem. No to znowu mikstura leczenia i to spora. No to teraz użyję tego.
Take cover. We're overrun. I'm hit.
No, teraz pomogło. O, ty jeszcze żyjesz. To może o to użyję. I cyk, normalny atak.
Tell my wife I wasn't that into her. Yeah!
I rubber your glue.
Kurde, jeszcze jakoś się trzymasz? No to jeszcze raz.
Fall back.
No, tylko przede wszystkim krwawienie. No, o, czekaj, czekaj, ty musisz znowu się uleczyć. I proszę bardzo, jesteś uleczony. No to jeszcze raz używam młotu burzy, znaczy młotu sprawiedliwości.
Huh?
I jakoś to pomogło, co nie?
Excelsior!
Kurde, jednak zginął. Okej, to pomogło. Spokojnie, drogi Buttersie. Bo ja użyję z potęgi Takosa. Tako, tako. No, to powinno pomóc. I akurat nic z tym nie zrobię, ale mogę jeszcze raz użyć tej butelki. Przepięknie. No to pod siebie to mógłbym jeszcze wziąć miksturę mocy. Znowu muszę koniecznie użyć młotu sprawiedliwości. To jest przede wszystkim mocna. I cyk. Pięknie.
I just was seeing if it works.
Tyle razy testowałeś, a dopiero tak mówisz. Nie no, znowu. Ja chcę, żeby Butters przeżył. On tu naprawdę zajebisty koleś jest. Zajebisty jak Randy. Okej, tutaj raczej nie zrobię, no to użyję tego. I wykończeniówka. O, jeszcze żyjesz. Skoro znokautowałeś Buttersa, to on znokautuje ciebie. I cyk.
I can't die! I was almost barely president!
That serves him right.
Udało się. Kurde no. No widzisz, zasłużyłeś sobie, skurwysynie. O, mam jeszcze do tego klucz. To mnie akurat ciekawi. No wiadomość, Al Gore'a, ta. To już wiem, o co chodzi. A zobaczmy, co tutaj mamy. Okej, odklik, no to klikamy.
Oh, look, he was playing president.
Poważnie? Chciałem zostać prezydentem do... Chłopie, no. Dobra, mamy zbożowa superpower na CNS. Ja pierniczę, tego by się naprawdę po nim nie spodziewał. To mamy teraz to i to znaczy lepszy. Idealno do walki na krótki dystans z człowieku niedźwiedzią świnią. A, tak się nazywa. W celu w ryj, by zadać potężne obrażenia. Ten przedmiot jest super zbożowy, ta broń pomaga zapobiegać globalnemu ociepleniu. A co bym akurat wyekwipował, żeby był naprawdę zajebisty? Myślę, że wyposażę akurat w to. A czekaj, właśnie, muszę jeszcze wrócić, ponieważ chcę to odłożyć. Kurde, przydałoby się właśnie posprzedać nie te niektóre części. Bo już mi się akurat nie przydadzą. Mogę to zweryfikować, to że odłóż, czy te takie do obrzydzenia, raczej nie. Może teraz dam akurat na obronę szokową. No właśnie, może faktycznie, o, mam jeszcze dodatkowe ulepszenie, akurat zapomniałem. Nie, nie to, co chciałem. Tutaj zwiększy to po idealnej szarży, może wprowadzić cios kolczastym hełmem, który wywoła krwawienie. Od razu to biorę. O, ale mam takie O, już go nie ma. A, tak, mogłem zrozumieć. Tu do magazynu Makeja. Dziwne, tutaj mogłem... A, no tak. Tak akurat byłem. A czekaj, mam pomysł. Chcę tylko przetestować. Czekaj, mam to. O. Ciekawe, co się stanie. I to...
I'd check my drawers if I was you.
Nie, to nie pójdzie. A jak użyję tego? Nie. Ale nic. Panie, mnie ciekawe, dlaczego nie mogę po prostu go dotknąć. O, tutaj mogę zburzyć. Czy mogę jakieś jakby tędy się przedostać? Okej, wygląda na to, że nic z tym nie zrobię. O, czekaj, to mogę jakoś pójść górą? A czekaj, gościek, muszę się zorientować, bo to mnie ciekawi. Okej. Zobaczmy, czy przypadkiem jest niby coś ciekawego. Czyli faktycznie jest tam jakaś ukryta drabina. A jednak. Mogę się tego spodziewać. A, dlatego. Okej, mamy coś kolejne, jakieś fajne rzeczy. No to używamy znowu tej cholernej sondy kosmitów. Zajebiście. Spokojnie, kotku, nic ci nie zrobię i mamy hełm giermka. Chroni spory kawałek głowy przed strzałami, powinno być dość. Dodaj 5 punktów pancerza i 5% zadawania. Kurde, ty zaraz ja to dalej to mam? Lepiej może użyję tego, to akurat będzie przydatne. Modyfikacja. Każdy atak. O, to akurat użyję. Mamy jeszcze jakieś inne. Czekaj, czekaj, było. Czyli masz mniej, nie to. Ciekawe. O, ataki dystansowe, zadają więcej obrażeń. To będzie ciekawe. Teraz musimy znowu ruszyć z powrotem. Czy mogę sobie teleportować się z powrotem na dół? Byłbym naprawdę bardzo wdzięczny.
Ale najwyraźniej do tego nie dojdzie. Kurczę, no. Dobra, teraz trzeba będzie przemyśleć, gdzie by tu jeszcze właśnie pozwiedzać. Chyba że faktycznie muszę skierować się do gotów. A jeszcze nie jestem co do tego pewny. Okej, to będzie akurat wielki dylemat. O, na przykład mogę u ciebie to posprzedawać różne bronie?
Good price.
A no tak, nie mogę od ciebie sprzedać. Bo dlatego, że jesteś żulem. Szkoda.
10 seconds later.
Może tylko gdzieś w tym terenie może być coś ciekawego, ale na razie widzę, że nic tu ciekawego nie ma. Jeszcze tylko dokładnie się przypatrzę, zobaczę, czy wszystko się zmaga, czy mogło coś jeszcze się nam udać i pokonać, czy co jest? Czy jednak nic z tego nie będzie? No dajże spokój, dobra. Znajdę tego cholernego człowieka, on gdzieś wiedział świnie, gdzie się gdzieś znajduje. Skąd tutaj? Polowali niby portli puti, bo odnaleźć i po... To dziwne, właśnie, gdzie on niby się znajduje? Nie, o, to tutaj. Jo, zaraz się tym zajmę, tylko najpierw znajdę, gdzie te
Hey, new kid.
Siemka. Punkt szybkiej podróży, a właśnie, chciałbym się do ciebie dostać. Czy może faktycznie tutaj będzie jakieś przejście, bo akurat mnie to niezmiernie ciekawi. Przepraszam, tego właśnie zaglądam i widzę. Raczej nic z tego nie będzie. Może gdzieś znajdę ten wspaniałą antenkę. Ale widzę, że nigdzie. O, już widzę. A czyli szybko podróż. Czyli teraz tu ma się skierować? Po cholerę mi to. Człowiek gdzie jest świnia, czy jednak faktycznie on żyje? Czy faktycznie on istnieje? Chłopie. Chłopie. Poważnie? Jezu, on jest... To jest po prostu żałosne.
Out.
O, ja zaatakowałem pierwszy czy on. Ale serio.
You don't get in trouble for this.
Ale chłopie, co z tobą jest nie tak? O, teraz mam coś nowego. Róg gniewu. Pozbawia główny cel pozytywnych efektów i prowokuje wszystkich przeciwników, zbliżając ich do atakowania cię bez użycia zdolności specjalnych. W sumie na razie nie będę tego używać, bo najpierw...
You cannot stop me, simple human.
To spierdalaj, ja zaraz cię pokonam. Próbujesz udawać człowieka niedźwiedziu świnie, ale ja na to nie pozwalam. O kurde, zapomniałem. Bo patrzyłem, że aż 3400, no niedobrze. No dobra, no to moc sprawiedliwości. I cyk.
That was the most perfect throw I've ever seen.
No, teraz lepiej.
Hey, I blocked it.
Ju, mało brakowało. Czy mogę coś przyzywać? Raczej nie. Mogę się tego spodziewać. No to jeszcze raz byka, żeby przede wszystkim pozbyć się całkowicie pancerza. I... O! Teraz lepiej. Zapomniałem o tym. Dobra, teraz przetestujmy jeszcze raz moc sprawiedliwości. I cyk.
I just We're seeing if it works.
Dobrze działa. O! O, ty jaką moc oberwałem. A jeszcze pożałujesz tego, Al Gore. Tak, co by tutaj użyć właśnie jeszcze raz miksturę mocy, tym razem spora. Dla siebie. I od razu jeszcze raz byka. Pozbawcie tego cholernego pancerza. Ale mnie totalnie wkurzyłeś. Ale jeszcze przekonasz o tym, co nie? Akurat potrzebuję twojego elektrycznego dotyku.
I got your back, yo.
Dzięki. Jeśli chodzi o ciebie, to na razie nic z tym nie zrobię. No to użyję tego. I cyk. Pięknie. No, teraz lepiej. No to jeszcze raz to. Pozbył się całkowicie pancerza. I bum. Coś myślę, że jednak nie pozbędzie się to całkowicie, ale cóż, poszło to poszło. No to... A czekaj, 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 czekaj. Lepiej użyć tego. Nie chcę, żeby mój bohater zginął. No to...
Nobody stops a paladin.
Potęga młotu Buttersa. Mam za hełm?
Gua!
Regeneracja co do...
Oh, Al Gore, you
I'm a lot more experienced now.
Okej.
finally beat me!
Już poszło. No, zasłużyłeś sobie. Musiałeś to udawać. O. Ja pierniczę, 11, 14 poziom, co do z tej cholery. Jeszcze to mam tylko za mało. Za mały poziom. Przerażający szpon, najstraszliwszy ze wszystkich istot w świecie człowieku, niedźwiedziu świni. Ajajaj, się kurde porobiło. Czy coś jeszcze? Widzę, że na razie nie. Ale dobra. Poszło to poszło. No, można powiedzieć, wszystko poszło zgodnie z planem. Ale wiecie co? Skoro na razie wszystko jest wykonane, to może faktycznie wrócę do tego Jimbo. Oj, nie to co chciałem. Bo mogę faktycznie oddać już te niektóre misje, które właśnie wykonałem. I okazuje się w sumie byłem pewny, że jak już wykonam, dopiero zrobię, przyjdę do niego, jak wykonam wszystkie misje, ale to będzie naprawdę to długo to trwać. Ale cóż, przynajmniej oddaję.
What can I do for you, new kid? All right, looks like that bat sucked its last fruit.
Proszę bardzo. Zgadza się.
That mouse was making us all look bad, in more ways than one, ain't it?
Speak for yourself.
Mhm.
Nice work. I remember when I bagged my first dog.
Okej.
This one's real personal for me and Ned. Well, we lost half our unit to a farm cat when we were stationed in Hanoi. Far as we're concerned, you're a damn hero, kid. We're both proud to know you.
I have no words.
I can't wait to see what you kill next.
A tak się składa, że jeszcze mi brakuje. A właśnie, o. A no tak, to akurat jest słabe, to jest też słabe.
To chociaż mogę sobie coś posprzedać. Zatem się z tym zajmiemy.
8 hours later.
No i zrobione. A dopiero właśnie zorientowałem się, że jednak coś jeszcze jest na górze. Ciekawe, czy jak się dostała. A, no tak. Ech, mogłem się zorientować, że jeszcze jest antenka. O, tego nie mogę. A może dlatego, że muszę wszystko wykonać, co nie? Okej, można powiedzieć, że część misji została wykonana. Trochę coś tam nakupiłem, trochę coś tam posprzedałem. Wiadomo, że mam trochę wszystkich, jeśli chodzi o... No tak, jeszcze mogłem też to posprzedać, ale raczej już nie było dostępu. No dobra, czyli tak, już tutaj bycza szarża, znokautuj cel, otrzymasz przyspieszenie, w sumie nie mam pojęcia, o co chodzi. Tak, można powiedzieć tak, za kotami, jeszcze tutaj nie zająłem się tym, to jeszcze tutaj brakuje. No właśnie, gdzie ta jest szybka podróż, gdzie można się znajdować? Jeszcze, o no tak, przedszkolaki. Cóż, poszło to poszło. Teraz pozostało zrobić już wykonać jeszcze jedno zadanie. Ale na razie się z tym wstrzymujemy, bo tym razem musimy się skierować prosto do gotów, by zwerbować gotów. Nie tych, co są ubrani na czarno. Po prostu chodzi o styl, chodzi o kolor tego ubrania i tyle. A zatem pora tam wyruszyć. Ciąg dalszy nastąpi.